Chciał być sprytny, a skończyło się postępowaniem legalizacyjnym i sporymi kosztami. Dlaczego? Bo nie sprawdził, co naprawdę wolno budować bez formalności. Poznaj historię pewnego inwestora, który wpadł na genialny pomysł. Zrobię coś większego, ale nazwę to wiatą, przecież wiata nie wymaga ani pozwolenia na budowę, ani dokonania zgłoszenia. Do swojego domu dobudował więc konstrukcję, która miała udawać niewinną wiatę rekreacyjną, ale plan szybko się posypał. Czujny sąsiad zorientował się, że coś tu nie gra i zgłosił sprawę do nadzoru budowlanego. Inspektorzy przyjechali i zobaczyli solidny taras 5 na 4 metry na słupach nośnych o wysokości 2,5 metra z balustradą, nowe drzwi balkonowe, a pod spodem wejście do piwnicy. Zamiast wiaty klasyczna rozbudowa domu, a to oznacza jedno: wymagane pozwolenie na budowę. Ruszyło postępowanie legalizacyjne, inwestor próbował się jeszcze bronić, twierdził, że to jest tylko zadaszenie istniejącego tarasu nie przekraczające 35 m2. Ale sąd nie dał się przekonać, uznał, że konstrukcja zwiększa powierzchnię zabudowy, nie służy do przechowywania, brakuje jej typowego dachu, są balustrady i drzwi balkonowe, a to wskazuje na funkcję tarasu. Morał? Przepisy budowlane to nie coś, co inwestor może sobie dowolnie interpretować, a sąsiedzi często są pierwszymi inspektorami na naszej budowie. Zanim coś zbudujesz, nawet jeśli jest to proste i bezpieczne, sprawdź, co naprawdę wolno. Obserwuj mnie, jeśli chcesz budować legalnie, bez stresu i bez ryzyka rozbiórki.